To już ostatnie ustalenia przed sosnowieckim Pucharem Świata Juniorów w szabli. W najbliższy weekend w hali przy ulicy Żeromskiego do pojedynków szermierczych stanie ponad 200 reprezentantów.
Jest wszystko zorganizowane i zaplanowane, miejsca pobytu hotelowe, obsługa obserwatorów, trenerów i całej kadry tutaj. Także myślę, że nie będzie problemów, jest to zorganizowane chyba nawet na wyższym poziomie niż rok temu.
Bo takie obrazki można obejrzeć w stolicy Zagłębia już od blisko dekady.
Wszyscy do nas chętnie przyjeżdżają i słyszymy to od trenerów, od zawodników. Jest to 9. puchar, więc opinie, udało nam się zebrać już jakieś opinie na ten temat. Także na pewno liczba zawodników świadczy o tym, że ten puchar jest już dosyć mocno rozsławiony na całym świecie.
Tym razem na planszach stanie 113 kobiet i 119 mężczyzn w wieku do lat 20.
23 reprezentacje. Bardzo wyraźnie trzeba podkreślić, że mamy 4 reprezentacje, które po raz pierwszy będą gościły na tych zawodach.
Austrii, Mołdawii, Meksyku i Portugalii. W barwach biało-czerwonych zostało powołanych po 20 zawodników z obu płci. Połowa reprezentacji kobiecej to wychowanki zagłębiowskiego TMS-u.
Cele są postawione bardzo wysoko. Oczywiście chciałabym zrobić ósemkę albo nawet jakiś wyższy wynik. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ciężko trenuję. Ostatnio jeszcze też byłam na obozie, więc przygotowania są naprawdę bardzo, bardzo ciężkie i mam nadzieję, że się opłacą.
Z podobnym entuzjazmem do współzawodnictwa podchodzi Michał Kochan. Weekendowe zgrupowania i atut własnej hali mogą zaowocować wysokim wynikiem.
Szabla to taki sport, że każdy może wygrać z każdym, więc no nie boję się jakichś tam starć z przeciwnikami. Myślę, że powinno być dobrze, ale to wszystko zależy od dyspozycji dnia, od szczęścia, od poziomu stresu. No zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jestem dobrej myśli.
Wszystkich pasjonatów białej broni zapraszamy w soboty i w niedzielę do hali Żeromskiego od godziny 10.